Jak bezpiecznie odpalić samochód z rozładowanym akumulatorem? Jeżeli samochód nie jest w stanie sam odpalić, konieczne będzie pożyczenie prądu z innego źródła, na przykład z takiego boostera albo innego samochodu. W pierwszym kroku trzeba znaleźć miejsca, do których będziemy przypinali kable. Mogą to być dedykowane przez producenta miejsca do przypięcia plusa oraz minusa, lub jeżeli podpinamy bezpośrednio do akumulatora, podpinamy się wtedy do plusa na akumulatorze, a minus podłączamy do stalowego elementu pod maską. Jako pierwszy podłączam przewód plusowy do naszego plusa, a następnie minus do naszej masy. Po podpięciu przewodów włączam nasze urządzenie rozruchowe lub jeżeli pożyczamy prąd od innego samochodu, włączamy silnik w samochodzie dawcy. Zostawiamy przewody podpięte na około dwie trzy minuty. Prąd w tej chwili płynie od samochodu dawcy do samochodu biorcy, pozwala na delikatne podładowanie naszego akumulatora. Ważna uwaga, zanim zrobię próbę odpalenia samochodu. Jeżeli korzystacie z prądu pożyczonego od innego auta, to w tym momencie należy zgasić silnik w samochodzie dawcy. Dlaczego to jest ważne? W trakcie rozruchu alternator w naszym samochodzie zacznie produkować duże ilości prądu, będzie próbował naładować nasz rozładowany akumulator i może dojść do nagłych skoków napięcia, co może uszkodzić wrażliwą elektronikę lub sam alternator i narazić nas na duże koszty naprawy. Dlatego, jeżeli, powtarzam, jeżeli korzystacie z prądu od dawcy, od innego samochodu, wyłączamy w tym momencie silnik w samochodzie dawcy. Jeżeli z urządzenia rozruchowego, z powerbanka, no to naturalnie ono pozostaje włączone. Po włączeniu silnika pozwalam mu popracować około dwie trzy minuty, zanim rozłączę kable. Wyłączam urządzenie rozruchowe, a następnie odpinam przewody, ujemny, a potem dodatni. Po takim awaryjnym uruchomieniu silnika należy się przejechać samochodem około dwadzieścia trzydzieści minut, aby uniknąć przykrej niespodzianki w przyszłości, a najlepiej naładować akumulator z użyciem profesjonalnego prostownika.